Siemanko, witam was bardzo serdecznie, kolejny odcinek na moim kanale i jak widzicie po tytule, dzisiaj zajmiemy się draftem. Jak pewnie wiecie, od jakiegoś czasu raz w tygodniu wrzucam sobie właśnie draft, żeby pograć na chillu, zobaczymy, jak dzisiaj to wszystko wyjdzie i zawsze za każdym razem staram się robić inny draft na innych zasadach, żeby to nie było nudne i też ciekawsze do oglądania dla was oraz ciekawsze do wybierania tego składu dla mnie, bo nie oszukujmy się, no, wybieranie cały czas ligi hiszpańskiej lub angielskiej to już stało się nudne, tym bardziej pod koniec FIFA i pewnie pamiętacie, jak w tamtej FIFA robiłem coś takiego jak draft życzeń. Zaraz zobaczycie, jak to wszystko będzie wyglądało w praktyce. Dzisiaj zrobimy taki sam drafcik, także ja już biorę się za wybieranie formacji oczywiście, także zobaczymy, co ciekawego z tego wyjdzie. Zdecydowanie moja ulubiona formacja cztery trzy dwa jeden, najlepsza według mnie z tych wszystkich. Niektórzy lubią jeszcze grać cztery trzy jeden dwa i tutaj mamy jeszcze trzy cztery dwa jeden, na które warto zwrócić uwagę, ale jeśli robi się właśnie jakiś wysoko overallowy draft, to wtedy myślę, że warto skusić się na taką formację, na trójkę w obronie, ale ja trzema obrońcami jakoś grać niezbyt lubię, więc wybieram cztery trzy dwa jeden, ale zanim nacisnę i zanim pojawi się kapitan, od razu wam wytłumaczę, bo niektórzy mogą nie wiedzieć, na czym to polega, także zanim pojawią się karty, muszę powiedzieć po prostu, na jaką wartość na karcie będę patrzył i ten zawodnik, który ma najwięcej właśnie tej statystyki na karcie, tego wybieram. Więc zanim się pojawią teraz, załóżmy, kapitanowie, powiem, że patrzę na strzały i ten zawodnik, który będzie miał najlepsze strzały, tego sobie wybieram. I tak układamy cały drafcik, zaraz zobaczycie, jak to wszystko wygląda w praktyce. Bardzo proste, także lecimy i tak jak powiedziałem, zaczniemy od strzałów, zobaczymy, kto najlepsze strzały będzie miał na karcie. Jest Di Maria, jest Messi dziewięćdziesiąt dwa, także no, no myślę, że myślę, że fajnie. Messi najlepszy, osiemdziesiąt cztery tutaj Rooney, jeszcze był Bale, Bale na drugim miejscu, ale wybieram Messiego. Tym razem popatrzymy sobie na Pace'a, zobaczymy, który napastnik będzie, on będzie po prostu najszybszy tutaj. I jest Mbappé, no i bardzo ładnie. Na lewej stronie, hmm, na lewej stronie może dajmy znów strzały, bo tutaj akurat lewy... Oj, Cristiano Ronaldo dziewięćdziesiąt dziewięć, czy ktoś mógłby mieć lepsze strzały od niego? Tutaj gdyby nie było Ronaldo, to wybrałbym i tak Neymara, więc naprawdę fajnie to póki co wygląda. Następny zawodnik na pozycji środkowego pomocnika, tutaj potrzebuje e, fizyczności, także zobaczmy, kto będzie miał najlepszą fizyczność. osiemdziesiąt sześć ma Verratti i dziewięćdziesiąt cztery, mm, przepraszam, dziewięćdziesiąt cztery ma Verratti, co ja mówię, dziewięćdziesiąt cztery overall, a się zamieszałem, osiemdziesiąt sześć ma Verratti i osiemdziesiąt sześć ma Hamsik. Także dwóch zawodników z tym samym overallem, jeśli chodzi oczywiście o, o statystykę fizyczności i którego z nich by sobie wybrać. Myślę, że to będzie Verratti dziewięćdziesiąt cztery, dlaczego by nie, tego zawodnika sobie umieszczę w moim składzie. Oczywiście patrzę tylko na to, co jest na karcie. Już nie wiem, czy dokładnie jeśli chodzi o siłę, to ci zawodnicy mogą mieć coś lepszego, jeśli chodzi o to, jak wejdziemy na Futheadzie. Ja się teraz zamieszałem. Nie będę patrzył na te karty, ale załóżmy, że niech to będzie teraz Niech to będą teraz podania. Kto ma najlepsze podania? Starałem się nie patrzeć, żeby nie było, wiem, że mi wyskoczyły, wy je widzieliście wcześniej. Najlepsze podania ma Cesc Fabregas. On mi tutaj nie pasuje do tego składu, ale teraz już przez to, że chciałem wam wyjaśnić, to będę starał się mówić wcześniej. Przepraszam za małe zamieszanie. I wdaliśmy sobie Pace'a. Znów najszybszy, najszybszy zawodnik. Kto to będzie? Jensen osiemdziesiąt siedem. Niebieski draft tam tutaj prawie się zrobił, ale pomoc w ogóle nie ma zgrania. Weźmy sobie tutaj teraz najlepszego z defensywą. Kto ma najwyższą defensywę? Eee, co my tu mamy? Mm-hmm. Może Liga Angielska jakaś nam się tutaj złoży. dziewięćdziesiąt cztery zawodnik Tottenhamu, dziewięćdziesiąt jeden overall. A tymczasem weźmy sobie fizyczność. Tutaj u środkowego obrońcy fizyczność będzie bardzo ważna i mamy Hummelsa dziewięćdziesiąt trzy i jego sobie wybieram. Boki obrony to przede wszystkim, jak dla mnie też, no szybkość. No nie oszukujmy się, pace ma duże znaczenie, więc lewy obrońca, najlepszy możliwy pace tutaj. Kto to będzie? Filipe Luis, osiemdziesiąt dwa ma Holebas. E, Okej, czyli Holebas. Wygrał, patrzcie, tutaj w ogóle mamy trzech zawodników, którzy mają osiemdziesiąt jeden. Także Holebas, witam w moim składzie. Na prawej stronie zobaczymy za chwilę, ale bramkarz, mm, tutaj niech to będzie, niech to będzie najlepszy refleks. Najlepszy refleks, zobaczymy. Kto będzie miał na-, najlepszy refleks? I to jest, czyżby to był Oblak dziewięćdziesiąt pięć, ale ładnie się układa. Oblak dziewięćdziesiąt pięć, oczywiście witam w moim składzie i na prawej stronie znów tempo. Na ławce dopiero to będzie troszkę trudniej, bo wtedy ciężko właśnie zgadywać, co ciekawego uda się trafić. E, mamy Alvesa dziewięćdziesiąt pięć i Beirina również dziewięćdziesiąt pięć. E, ale z racji tego, że Alves to jest, e, zawodnik Toty, to wybieram sobie oczywiście Alvesa, także patrzcie, jak to wszystko ładnie wygl-, wygląda, przynajmniej mniej więcej tak teraz. Tak sobie to mogę pozmieniać. Zaczynamy w takim razie od ławki rezerwowych, tradycyjnie od prawej strony i mówię teraz, że to strzały będą najważniejsze. I mamy tutaj Roberta Lewandowskiego bez dwóch zdań, osiemdziesiąt dziewięć, oczywiście witam w moim składzie. Teraz zacznijmy od Pace'a, czyli kogoś szybkiego potrzebuję i kto będzie najszybszy? Angel Di Maria osiemdziesiąt dziewięć, osiemdziesiąt siedem Smolników i to jest jego zwykła karta, także no praktycznie się zrównali. E, Higuain też był blisko, bo osiemdziesiąt pięć, ale dobra, niech to będzie Di Maria, w sumie niech to będzie, no to musi być Di Maria. Teraz pora na, na fizyczność może, kogoś takiego naprawdę fajnego. Patrzcie, jak idealnie siadło! Lukaku, dziewięćdziesiąt jeden fizyczności, z nim nikt nie wygra, jeśli chodzi o tą statystykę tutaj, no zobaczcie. Mam naprawdę fajne karty, ale zgrania za dużo to nie mam. Weźmy sobie teraz może strzały, bo tutaj jeszcze napastnicy mogą się pojawiać. Strzały, strzały. Kto ma najlepsze strzały? Balde Diao siedemdziesiąt osiem. Czy ktoś ma lepsze?
Mm, nie, no to musi być on w takim razie. Teraz może podania. Tutaj może będzie pomocnik, więc najlepsze podania. Kto ma najlepsze podania w tym składzie? Jeśli chodzi o podania, osiemdziesiąt trzy Coutinho. E, no i to Coutinho wygrywa. I to zdecydowanie. Coutinho osiemdziesiąt trzy. Tutaj może tym razem... Może jeszcze raz podania. Może jeszcze raz podania i kto to jest? Biglia dziewięćdziesiąt. Czy ktoś ma więcej? Nie. Biglia dziewięćdziesiąt. I jak on mi tutaj będzie? O, chyba że w ten sposób. Tutaj sobie go wrzucę i zobaczcie, dziewięćdziesiąt dwa ratingu w ogóle. No nieźle. W takim razie teraz pora na tempo. Zobaczmy, kto tutaj szybko będzie biegał. Jest Valbuena, jest Salah. Salah dziewięćdziesiąt dwa na karcie e, z okazji Halloween, także tutaj sobie go wybieramy. I teraz może defensywa. Przyda mi się jakiś środkowy obrońca najlepiej. Ale tutaj, oj, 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 niestety. Niestety wątpię, że De Bruyne to wygra. Mamy De Rossiego, który ma defensywy osiemdziesiąt jeden. Kevin De Bruyne tej defensywy ma tylko pięćdziesiąt pięć. A patrzcie, jak fajnie pasowałby mi do środka pomocy. Oj, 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 szkoda, naprawdę szkoda. W takim razie De Rossi, ciebie wybieram. Czy ktoś ma więcej, jeszcze zobaczmy, na pewno nie. osiemdziesiąt jeden De Rossi. Tak to wszystko się prezentuje. Przejdźmy sobie w bok i teraz nie patrzę, niech to będą podania. Tutaj mamy srebrnych zawodników. Kto ma najlepsze podania z nich? Estrada, ok. Tutaj będą chyba karty, które są już na obronę przeznaczone, więc weźmy sobie fizyczność może. Potrzebuję, nie wiem, jakiegoś zawodnika na środek obrony najlepiej. Kto ma najlepszą fizyczność? Rojo osiemdziesiąt trzy. Tym razem weźmy sobie defensywę. Środkowy obrońca. Potrzebny mi jest środkowy obrońca, defensywa. Zobaczmy, Sergio Ramos dziewięćdziesiąt jeden, Marcelo dziewięćdziesiąt. Bardzo blisko byli. Tutaj Marcelo oczywiście karta ładniejsza, niebieska, ale wybieram Ramosa, takie są zasady, a nie inne. Ramos plus trzy oczywiście tutaj, bo będzie miał połączenie z Oblakiem. I ostatni to niech będzie, znów może weźmiemy sobie refleks, skoro to jest bramkarz, to niech to będzie refleks. Najlepszy refleks możliwy ma Rafael, z tego co widzę, i Steel. Także no weźmy sobie Rafaela, niech to będzie on. W takim razie ja poukładam sobie tylko to wszystko teraz, widzimy się już za chwilkę i zaraz gramy pierwszy mecz. W takim razie wszystko już jest gotowe, tak to się prezentuje, mamy siedemdziesiąt trzy zgrania i dziewięćdziesiąt jeden ratingu. Messi na ataku, tutaj dałem sobie Di Marię, dobre połączenie z Verrattim oraz z Biglią, także tak to wszystko się udało jakoś poskładać. E, I w takim razie zobaczmy sobie tutaj, czy jeszcze właśnie Rojo nie byłby lepszy od Holebasa, ale nie, jednak Holebas. Wybierzmy sobie jeszcze trenera, to już akurat jest dowolne tutaj. E, może przyda się jakiś Argentyńczyk właśnie, żeby to wszystko jeszcze podboostować, także idę szukać mojego pierwszego przeciwnika. Mam nadzieję, że nie ostatniego, także zobaczymy, jak będzie grało się tym składem, ale wygląda naprawdę fajnie.
Zobaczmy w takim razie skład mojego pierwszego przeciwnika. Jak to wygląda? osiemdziesiąt osiem rating, dziewięćdziesiąt cztery zgrania. Zgranie ma lepsze, ale karty ma troszkę słabsze. No zobaczymy, jak moje karty będą się spisywały na niepełnym zgraniu. I zanim jeszcze zacznie się ten pierwszy mecz, chciałem wam bardzo serdecznie podziękować za wszystkie suby, które ostatnio wbijacie, bo naprawdę tyle, ile osób się ostatnio pojawiło, nowych subskrybentów na moim kanale. Dziękuję wam bardzo, dzięki wam być może uda się naprawdę w sierpniu jeszcze wbić sześćset tysięcy subów. Liczba niesamowita, także dzięki wielkie po prostu. A ja tutaj lecę i postaram się wygrać to pierwsze spotkanie, aczkolwiek powiem wam, że nie jestem fanem grania kartami, które nie są na pełnym zgraniu, albo przynajmniej na siedmiu, no ale zobaczymy. Biglia, na razie dobre przejęcie. Biglia, jeszcze... Oj, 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 zepsułem to. Ale Alves huknął z dystansu, naprawdę niewiele zabrakło i to był strzał jeszcze z lewej nogi. Teoretycznie jego słabszej. Ale huknął Biglia, tak jest! jeden do zera, dwudziesta dziewiąta minuta spotkania, to było naprawdę ładne. Rozegranie tego rzutu rożnego, jak zwykle na krótko, wysunięcie przed pole karne i zobaczcie, co za strzał z dystansu. Idealnie to weszło. To się nazywa odpowiedź. Luka Modric, jeden do jednego, trzydziesta szósta minuta spotkania. Też ładnie siadło, też naprawdę ładna bramka. No co się Modric odpalił? Chwilę później mamy dwa do jednego, kolejny longshot w wykonaniu Modricia. Skubany. Druga połowa przed nami i niestety po pierwszych czterdziestu pięciu minutach przegrywam dwa do jednego po dwóch genialnych bramkach Modricia. Naprawdę no nie, nie miałem w ogóle nic do powiedzenia przy tych bramkach. Także zobaczymy, jak to wszystko teraz się będzie układało w drugiej części. Messi. A, i dobrze gra w obronie, to też muszę mu przyznać, że dobrze się ustawia. Patrzcie, jakie ładne podanie do Messiego. Nie wiem, czy zdążę. Messi! Zobaczmy jeszcze Cristiano Ronaldo. Ronaldo! Czy to się uda? Czy to się uda? No za dużo ich tutaj już było, już nie miałem jak uderzyć. Oj, to może być po meczu, jeśli Ronaldo dotrafi. trzy do jednego, siedemdziesiąta czwarta minuta. Już teraz zacząłem grać ofensywnie właśnie i przez to stworzyły się takie dziury w obronie. Ale cóż mam zrobić? No muszę atakować, muszę próbować. A może teraz Messi. Powinieneś to wykorzystać. Messi trzy do dwóch, dziesięć minut jeszcze do końca. Może się uda. O, osiemdziesiąta dziewiąta minuta, Mbappé. Mbappé, podanie tutaj jeszcze przed pole karne. Jest ktoś dobrze ustawiony, jest Salah. Salah, on ma dobrze ułożoną lewą nogę. Troszkę mocniej i Oblak wyciągałby piłkę z siatki, tak mi się wydaje.
No i niestety mamy koniec tego spotkania, pierwsza runda, szkoda, bo naprawdę skład bardzo fajny, fajnie udało mi się to wszystko złożyć, ale Modric mnie załatwił tak, że ja nie mam pytań, po prostu zobaczę sobie aż jeszcze te dwie bramki mojego przeciwnika, bo naprawdę czapki z głów, trafić dwa takie longshoty w jednym meczu, no zobaczcie, trzy do dwóch, próbował, próbował dużo z dystansu, ale to nie były jakieś mega groźne strzały też, większość Oblak bez problemu gdzieś tam wybijał właśnie albo na rzut rożny, albo łapał. Także zobaczmy sobie na te dwa najlepsze, na początku nawet trzy najlepsze. Na początku pierwszy longshot w wykonaniu Bigli, patrzcie, ładnie, praktycznie w okienko, myślałem, że wszystko jest pod kontrolą, a chwilę później odpala się Luka Modric i strzela dwie takie bramki. Zobaczmy, raz i tu jeszcze z bardzo podobnej pozycji. Czy ja zrobiłem jakiś błąd? Nie, no też wysunął piłkę i strzelił, patrzcie no. I co ja mogłem? No co ja mogłem w takiej sytuacji? No cóż, zobaczmy sobie na koniec na nagrody, jak to wszystko wygląda, ale tutaj raczej nic dobrego w paczkach nie będzie, aczkolwiek jeśli trafiłbym jakiegoś zawodnika z overallem osiemdziesiąt dwa, to, ta, to i tak udałoby się go teraz sprzedać, ponieważ aktualnie trwają S B C, na których fajnie też można zarobić, ale z tego co widzę, tutaj nikogo fajnego nie ma. Została jedna paczka zawodnika, który będzie wypożyczony, osiemdziesiąt sześć do dziewięćdziesięciu overall i kto to będzie? Silva i jeszcze innych kilku zawodników. No cóż, mimo tego, że ten odcinek jest naprawdę krótki, za co bardzo przepraszam, bo no nie spodziewałem się, że w pierwszej rundzie odpadnę grając tym składem, no ale sami widzieliście, jak to wyglądało, także czapki z głów dla mojego przeciwnika, jeśli chodzi o strzały Modricia. Widzimy się kolejnym razem. Jeśli wam się ten odcinek podobał, mimo tego, że odpadłem w pierwszej rundzie, zostawcie łapkę w górę. Jeśli macie jakieś kolejne pomysły na następne drafty, które chcielibyście zobaczyć, piszcie pod spodem w komentarzach. Także pokażę wam jeszcze na koniec mój kupon, jak to wszystko wygląda. Widzimy się już za sekundkę. I tak jak wam mówiłem, pokażę wam mój kupon, jak to wszystko się prezentuje na najbliższe dni. Mamy cztery spotkania za pięćdziesiąt złotych tradycyjnie i do wygrania czterysta trzydzieści złotych. Pierwsze spotkanie to spotkanie Ekstraklasy Jagiellonia Sandecja. Postawiłem na Jagiellonię, kurs jeden siedemdziesiąt dwa, także zobaczymy, mam nadzieję, że wejdzie. Kolejne spotkanie, mecz eliminacji do Ligi Mistrzów Legia Astana. I tutaj na początek chciałem postawić na to, że obie drużyny strzelą, ale stwierdziłem, że okej, będę trzymał kciuki za Legię, żeby jednak polski zespół awansował do Ligi Mistrzów, więc mam nadzieję, że Legia wygra to spotkanie. Czy awansuje, tego nie wiem, będzie ciężko, ale mam nadzieję, że przynajmniej wygra. jeden osiemdziesiąt kurs, tak to się prezentuje. Kolejne dwa spotkania to Audi Cup, wiem, że to jest turniej towarzyski, ciężko to jeszcze wyczuć, ale po ostatniej porażce właśnie Bayernu z Liverpoolem, bardzo dotkliwej, stwierdziłem, że Bayern jednak będzie chciał wygrać to spotkanie z Napoli i kurs jeden sześćdziesiąt dziewięć i postawiłem też wielki finał Atletico Liverpool, ale tutaj postawiłem na zwycięstwo Liverpoolu, także mogą wygrać nawet po rzutach karnych. Tak się więc prezentuje mój kupon. Jeśli wy macie jakieś swoje typy, swoje kupony na najbliższe dni, życzę wam oczywiście powodzenia, a dla osób, które są pełnoletnie, zajrzyjcie do, do opisu pod spodem, tam macie prezent od mojego sponsora kanału, czyli od Fortuny. Także miłego grania, trzymajcie się, do zobaczenia, na razie życzę wam szczęścia jeszcze raz i piona.